Głos nadziei na każdy dzień. Bóg w działaniu, część pierwsza. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość, i stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy. Księga Rodzaju, rozdział 1, wersety 3 do 5. Oczywiście znasz dalszy ciąg tej historii. Powtarza się w niej ten sam wzorzec, niemal do znudzenia. Czy słyszysz w tle tykający metronom, taktomierz, gdy czytasz opis stworzenia? Wszystko dzieje się jak w zegarku. Bóg przemawia. Pojawia się światło. Jest dobre. Mija pierwszy dzień. Tik-tak. Bóg przemawia. Wody zbierają się na jedno miejsce i pojawia się suchy ląd. Jest to dobre. Mija drugi dzień. Tik-tak. Bóg przemawia. Pojawiają się rośliny. Jest to dobre. Mija trzeci dzień. Tik-tak. Bóg przemawia. Pojawiają się ciała niebieskie. Jest to dobre. Mija czwarty dzień. Tik-tak. Bóg przemawia. Pojawiają się żywe istoty w wodach. Jest to dobre. Mija piąty dzień. Tik-tak. Bóg przemawia. Pojawiają się ptaki i zwierzęta lądowe. Jest to dobre. Trwa szósty dzień. Tik-tak. Ten opis stwórczego dzieła Pana brzmi zbyt prosto. Bóg tylko wypowiada kilka słów, a na naszej planecie pojawiają się rzeczy niezbędne do życia. Wiekuisty jest tu przedstawiony jako posiadający nieograniczoną moc. Jego stwórcze dzieło nie wymaga żadnego wysiłku z jego strony. Czy może być coś łatwiejszego od wypowiedzenia kilku słów, które wywołują cudowne efekty, a przy tym Stwórca jest niesamowicie skuteczny? Pomimo złożoności ekosystemów i form życia powołanych do istnienia Jego słowem, Bóg nie potrzebował metody prób i błędów. Nie mówił: ojej, zapomniałem stworzyć słoniom trąby, muszę to naprawić. Po zakończeniu każdego dnia stwarzania Wszechmogący był w pełni zadowolony z rezultatów działania swojego stwórczego słowa niech, a więc kończył każdy dzień stwierdzeniem, iż to, co stworzył, było dobre. Ach, gdybym ja potrafił być tak skuteczny. Nierzadko zmagam się z tym, co mam do zrobienia. Doświadczam wielu falstartów, nawet wtedy, gdy wydaje mi się, że dobrze wszystko przemyślałem. W moim warsztacie jest wiele zmarnowanego materiału, a efekty mojej pracy bywają godne politowania.
Jako człowiek jestem partaczem, ale nie tak jest z Bożym działaniem przedstawionym w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju. Pan jest doskonałym specjalistą, koneserem doskonałości i nieskończenie potężnym mistrzem. Jego kreatywność wypełnia biosferę wszystkim, co dobre pod każdym względem. Jego działanie nie jest ograniczone żadnym zmęczeniem czy brakiem umiejętności. Taki jest nasz Bóg, którego czcimy. Richard Coffen.